No jutro to będziemy mieć biało chyba, jak w prawdziwej zimie będzie to wyglądać. Śnieg sypie jak diabli, a z drugiej strony słonko świeci. Śnieg już pada, a borusek <laughs> stoi tu. Nawet napadało na niego. O, poprzymarzane. Zmarznięty. Ładny borusek. Ale niech stoi. Niech stoi, bo ja jadę na jabłka, tylko chciałem na parę minut tak zerknąć, czy jeszcze te skarby jakieś są. No i kurczę, i są. No aż dziwne, jeszcze tak szybko przelecę tam po tamtych swoich miejscach. No dosłownie chciałbym tak z pół godzinki mniej więcej poświęcić, bo na jabłka śmigam. No kurczę, tu jakaś liczność stoi. Jeszcze śnieg na nim leży. No tamtego zostawiłem. Tego zostawię też. Ale jak znajdę trzeciego, no to chyba się wrócę i pozbieram je. Na razie go zostawię.
No szkoda, żeby zostały, jakby było ich tu więcej. No teraz to i tak zmarzły na pewno. Na pewno zmarznięte. O, jak kość. No mówiłem, jak trzeciego znajdę, to wracam się po tamte. <laughs> Kurczę, i stoi, jaki śliczny. Zmarzł bidulek. Śnieg jeszcze na nim leży. Ło, pozamarzany. Ale zmarznięty cały. <laughs> To nawet trzeba będzie to obrać dopiero w domu. No jakie skarby jeszcze piękne. Toż to jest 18 listopad. Takie skarbunie jeszcze trafić. No niestety. Pozbieram tamte również. O, tu jeszcze zajączek nawet stoi. No jejciu. Następny jakiś śliczny. <laughs> Następna gwiazdka jaka śliczna. O, ten bardziej zmarznięty. Ten bardziej zmarznięty. Ale jaki piękny. Skarby jakie jeszcze o tej porze. 18 listopad. I takie jeszcze gwiazdy. O! Tak się rozglądam wokół. <laughs> Kurczę. To i tu skarbunia następne. O, tam jeszcze jeden.
Jejciu, jejciu. Ale jakie piękne. Jakie piękne, jeszcze białe. Takie skarby. No to jeszcze po tamte trzeba się wrócić. O, ten gdzieś tam głęboko siedzi. Nie, to on jakiś... A, podgryziony, kurczę. Podgryziona perełka. Kurczę. Takie skarby. Jeszcze. No, pozbierałem te wcześniejsze też. No i śmigam na te jabłuszka. Wystarczy, żeby śmietanie sobie zrobić, te młodziaki. <laughs> Kurczę. A teraz muszę na jabłka śmignąć, bo taki mróz idzie, że później to już będzie, kurde, naprawdę paskudnie. No, ale kto by się spodziewał, że jeszcze takie piękne, kurcze, prawdziweczki można trafić. No te cztery to są naprawdę, kurde, wszystko młode. To jakie piękne. No, 9 worków, ale takich niepełnych. Pełnych nie ładowałem, bo ciężko potem nosić tym do piwnicy. No i to wiadro Takie piękne jeszcze te jabłuszka, kurczę, że naprawdę będą miały co gryźć te zwierzaki. A tam koło domu to już jest tak wyczyszczone dzisiaj w nocy, że muszę tam ze 2-3 worki nawet wysypać, bo wyżarły do pestki wszystko. A spójrzcie, ostatnio tu 7 worków z tego miejsca zebrałem. No dzisiaj 9 i to wiadro ma 35 litrów. 9. No to niech będzie nawet 5 worków, bo jest po pół, po więcej, trochę jak pół, ale niech będzie nawet 5 worków. Tu już jest 14, nie, 5 i 7, 12 worków. I spójrzcie, ile jeszcze tych jabłek tu leży. <laughs> Kurczę, ja jak spojrzałem pierwszym razem, to myślałem, że z 10 będzie. Ale tu się okazuje, że tu chyba ich będzie lepiej jak 20. Pod tą jedną jabłoneczką. No jeszcze ich ogrom tu jest. A wyskoczyłem trochę na te prawdziweczki tak zobaczyć, bo śnieg zaczął padać. Zimno, mróz się zrobił. Ale znowu zaczyna, kurde, mrozić, bo czuje się ten chłód. No i chcę wyzbierać, ale jutro nie mogę, pojutrze nie mogę, bo do Kamila. Także po niedzieli dopiero będę tu dalej te jabłka zbierał. A to nie tylko te miejsce. Jest jeszcze kilka takich tam dalej drzewek, co wcześniej już obejrzałem, że jest ich sporo. No i jeżeli śnieg nie zasypie, no to jeszcze będę miał co wozić. Choć nie ma już gdzie tak praktycznie ładować, ale nawet do skarmienia bezpośrednio. Zamiast wyrzucać już z piwnicy, to nawet można je wyrzucić, kurczę, takie podmarznięte. Lekko to nie szkodzi. One sobie tam dadzą radę, zjedzą to wszystko i tak. Ale naprawdę jeszcze jest ich tu bardzo dużo. I to są drzewa takie samosiewki na tych miedzach, na tych granicach tak między polami. Tych drzew jest tu sporo. Nie każde obrodziły, bo pod niektórymi to już pozbierałem. Ale są drzewa, że naprawdę obrodziły niesamowicie. No to jedno drzewko, no. Liczę, że około 20 worków tu razem będzie. No nie liczę jeszcze tych zgnitych, które zostają. To przecież też były jabłuszka. Tylko te, co biorę.
To spójrzcie, no co najmniej tona na takim jednym drzewku. Na takim jednym drzewku, no. Tona jabłek z takiego jednego drzewka. To jest tak bardzo obficie rodzi to drzewo. I tu co roku. Są, że mniej ma trochę, ale są, że i ma dużo. Ale każdego roku pięknie rodzi. No, trzeba się zbierać, bo jeszcze popakować to, kurczę, to ponosić. No i trzeba będzie wysypać tamtym zwierzakom, niech gryzą. A, jeszcze brać się za te prawdziweczki, bo to trzeba ze śmietaną zrobić. Póki jeszcze można będzie przed kolacją te prawdziweczki zjeść. No te jabłuszka, o dziwo, one bardzo długo leżą. Ja je miałem każdego roku tak do maja, do czerwca nawet. To były najdłużej, które wytrzymały. To, że tam gdzieniegdzie obite są, to one po prostu te miejsca tak jakby przysychały. I dalej jabłko się nie psuje. I to jest bardzo jakiś wytrzymały gatunek. No i w smaku, tak nawet próbowałem, to są takie słodkawe.